Z tej strony Maciej, witam Was szóstego lipca. Mamy koło godziny dwunastej. W dzisiejszym filmie powracamy do tematów rolniczych. Będziemy przygotowywać maszyny do żniw. Troszkę ostatnio spędziliśmy czasu na projektach drzewnych, altany, huśtawki i tak dalej. Lecz no do żniw, jakby nie patrzeć, zostały dwa tygodnie. W jęczmiona się wjeżdżało zazwyczaj koło dwudziestego lipca. Dlatego e, mamy jakieś takie równe dwa tygodnie na ogarnięcie sprzętu. Dzisiaj chciałbym wyprowadzić ciągnik, umyć go, nasmarować. Kamil potem przyjdzie e, z fuszki, to poproszę go o wypranie wnętrza, bo kupiliśmy odkurzacz, także możemy w końcu wyprać przykładowo fotel w tym ciągniku. Wyprowadzimy Zasława od, od ziemniaków. Widzicie, nie został on umyty przez tatę, dlatego mam też przygotowaną myjkę. Umyjemy Zasława, jeszcze nie był smarowany od czasu zakupu. Zrobił dużo kilometrów, dużo się nawoził ziemniaków, dlatego nasmarujemy przyczepy i sprawdzimy klimatyzację. E, ciągnik od początku, odkąd go kupiliśmy, to już w sumie osiem lat będzie, e, będzie na jesień, odkąd go mamy i jeszcze nigdy nie była nabijana klimatyzacja. Ona chłodzi, dlatego nie było takiej potrzeby. Aczkolwiek no ta wydajność klimatyzacji jest coraz słabsza, a te lata są coraz cieplejsze, dlatego dzisiaj, nawet za chwilę mamy tutaj do naszego multimetru taką opcję mierzenia temperatury. Przyłożymy tutaj do wentylatora za chwilę, zobaczymy, jak ta klima działa na ten rok. Odpalimy sobie ciągnik. Po dłuższej przerwie, jak widać, odpalił bez problemu. Włączymy sobie klimatyzację i podłączymy przyczepę oraz przewody. Podjedziemy sobie pod stanowisko do mycia, umyjemy zwykłą wodą. Opuścimy sobie tuza na dół. No i tak jak mówiłem, nasmarujemy wszystkie kalamitki, przygotowujemy tutaj maszyny do żniw. E, zaczynamy tutaj od ciągnika, od przyczepy, bo jak widzicie, bizon jest zastawiony. Musimy zrobić miejsce. Jutro, jutro będziemy chcieli wtedy wyjechać sobie bizonem na spokojnie, z headerem. Też nie było przeglądu bizona, dlatego trzeba go wyciągnąć, zobaczyć, co podlega naprawie. Bardzo się nie chce, bo to bardzo gorąco, bardzo ciepło, no ale trzeba to zrobić. Gadu, gadu. Żeśmy przesiedzieli pięć minut w ciągniku, a robota nic nie idzie.
Tak nie może być. Musimy zrobić coś takiego. Tu jest ok, ok. Opuścimy sobie na dół ciągła. O, idzie mały pomocnik, także tata przygotowuje zaczep, bo pamiętacie, taki zaczep mieliśmy. Eee, markowy, nie wiem, z, Rocking, z Rockingera czy Rocking Federa. Dorobiliśmy mocowanie i będziemy mieli automatyczny zaczep do, do Zasława. Chciałem go sprzedać, pamiętacie, że go wystawiałem, ale jeżeli była możliwość dorobienia tego, podłącz mi hamulce i hydraulikę jak możesz, bo tam trochę ją wywrócę, umyję spod spodu. Patrz Milana, twój tymbark stary chyba, nie?
Mój.
Tak mi się wydaje.
Chyba nie, chyba twój jak już.
Dobra, odpalimy multimetr. Zobaczymy, jak bardzo chłodzi nam klimat. Trzymaj Milana tak. I trzymamy tego bagneta, wsadzimy tutaj. Zobaczymy, ile będzie nam wydmuchiwał. Ile stopni. Tylko że musimy ustawić na temperaturę. Jak będzie poniżej, poniżej zera stopni, jak klimatyzacja chłodzi, no to jest bardzo dobrze. Jeżeli daje około dziesięć stopni, nie jest najgorzej. Zobaczymy, ile nam wskaże. I światła, zobaczymy, czy światła działają też. Jak wskazuje, dziesięć stopni. Może jeszcze klimą, z klimatyzacją się wstrzymamy. Zawsze są to jakieś koszty. dziewięć stopni. Jest ok? Tam klin jest jakiś, czy nie? A tylne koło zobacz, tata, na ten, od żmijki. Przejdzie? Breszkę?
No, osiem stopni. Maleje.
Mogę trzymać.
Czekaj, ja pójdę z tatą ten. Po rewersat nie kliknij. Dobra.
No, tyle już przejdzie.
I zasławka została umyta. Będziemy przystępować do smarowania. Dobra, stop. Czekaj, jeszcze raz. Jeszcze. Dobra. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Dobra. No. Jeszcze raz. No. No. Jeszcze raz. A teraz będziemy przystępować do smarowania ciągnika. Trochę nam zajęło nasmarowanie przyczepy. Zaczynamy od tyłu.
Jesteśmy po obiedzie, została nam ostatnia kalamitka do nasmarowania na wale głównym przedniego napędu. Ale musimy odpalić ciągnik, troszkę ruszyć, żeby nasmarować. Zrobimy to później, jak będziemy odstawiać maszyny na swoje miejsce. Teraz przystąpimy do, do oczyszczenia filtrów powietrza, yy, potem kabinówkę. No i myślę, że będziemy kończyć ciągnik, czyli ciągnik i przyczepy chciałbym dzisiaj dokończyć. Zostanie nam kombajn i jedynie maszyny uprawowe. Także chociaż fajnie, że dzisiaj udało się tyle zrobić. O, jaka niespodzianka. Kto by się spodziewał, że tu tyle syfu będzie. I zobaczcie. Nowy filtr i już taki brudny. Pójdziemy jeszcze po mokre ścierki. Ale to za chwilę. Idziemy wydmuchać sprzęta. O kurde, masakra. Czy wy to widzicie? Masakra, jest tak gorąco, że jeszcze chyba w tym roku tak nie było. Dobra, jedziemy z czyszczeniem chłodnicy. Ciągnik przed chwilą odkurzyłem, trochę wyczyściłem, tak wygląda w środku. Teraz go trochę umyję i będziemy wstawiać maszyny. To... Witam Was dnia następnego. New Holland z przyczepą na swoim miejscu, z tego względu, że jednak nie wyjeżdżamy w tym tygodniu bizonem z headerem. Wyskoczył nam w tygodniu pogrzeb w piątek, do tego kilka innych ważniejszych spraw, dlatego nie będziemy rozgrzebywać. Zajmiemy się tym wszystkim e, Od przyszłego tygodnia sprawdzimy sobie płyny, bo jeszcze nie sprawdziliśmy płynów, e, ile oleju i tak dalej. Tak to mamy wszystko zrobione, zrobiliśmy wczoraj i za chwilę podejdziemy i zrobimy obsługę w H L C. E, płyn hamulcowy, nie, tutaj nie ma płynu, tylko jest olej hamulcowy. Olej hamulcowy widzimy, że jest idealnie na środku. Jeżeli chodzi o płyn chłodniczy, sobie wejdziemy do góry, zobaczymy, jak to wygląda, czy to są tu jakieś kreski. Mamy również w połowie, także myślę, że nie będziemy tu nic kombinować. E, obudowa filtra założona poprawnie, chłodnice wydmuchane. Teraz sprawdzimy sobie w takim razie olej w silniku, czy jest prawidłowy stan. Też niedawno to wszystko było wymieniane, ale wiecie, jak to jest, warto skontrolować. Jak widzicie, stan mamy idealnie w górnej granicy, maksymalny stan oleju pomiędzy minimalną a maksymalną, e, ilością prawidłowego oleju. Tutaj przygotowałem sobie w butelce płyn do spryskiwaczy. Przepis jest bardzo prosty, płynu do spryskiwaczy nigdy nie kupujemy, tylko robimy sami, a przepis jest bardzo prosty. Wystarczy dodać odrobinę płynu do naczyń oraz zalać taką butelkę przykładowo dwoma litrami wody i wlać to po prostu w układ. Nic się nie pieni, szyba, e, szyba spryskiwana jest fajnie oczyszczana taką małą miksturą, także bardzo polecam, jak ktoś nie chce przepłacać, to można samemu wykonać i szyba fajnie później wygląda. Także tutaj mamy dojście. No i mamy wszystko gotowe, także oficjalnie już mogę powiedzieć, że New Hollanda razem z Zasławem mamy na sto procent gotowego do przepracowania bezawaryjnie kolejnego całego sezonu. Także zamykamy wszystko, udajemy się do H L-ki. Dobra, pięknie. Pewnie zapytacie, jak z przygotowaniami Ruska do żniw. Rusek u nas z Ciapkiem na ogół nie pracują w żniwa. W żniwa wykorzystujemy sześćdziesiątkę New Hollanda.
Ale udało się naprawić napęd. Zrobiło się wymianę oleju, podstawową obsługę. Smarować go nie trzeba było, bo Rusek nie posiada żadnych kalamitek. Oprócz tutaj na tylnych wieszakach to nigdzie więcej nie znajdziemy. Powietrza ma dosyć? A tam, tamte jedno koło nie wystrzeli? Jak będzie jechany do Gołanczy czasem? Które było takie kiepskie? Jakieś było, nie?
No, powietrza to się zmienia.
Które takie popękane z boku? Któreś było takie z boku popękane. No nie wiem, czy to nie te. Chyba że to wystrzeliło tamto wtedy. Dobra, ja zamknę garaż, od razu nasmarujemy. Jedziemy z tematem. A starczy. No. Dobra. No. Dobra. I druga przyczepa H L K również została przygotowana do sezonu. To wszystko w dzisiejszym odcinku. Do zobaczenia na przygotowaniach bizona do żniw. Mam nadzieję, że uda nam się to nagrać. Także ja się z wami żegnam. Trzymajcie się. Na razie, cześć. Pozdrawiam.